Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze The Infected. Plan taki na dziś, żeby dokończyć tutaj naszą szklarnię i dodatkowo obok jeszcze jest postawiony budynek od studni. A, nie mam miejsca w plecaku. O, wydawało mi się, że klikam na to, no ale okej. Dobra, wezmę jeszcze to, dam radę? Dobra. I budynek od studni chciałbym skończyć, chociaż tutaj to widzę, że będę potrzebował kłody. Okej, na to nam starczy. No i powinien... No dobra, jeszcze trochę poklikać muszę. Aha, desek zabrakło. Dobra, zarzucimy, niech się przerobi. Oj. O, mamy szklarnię. Mhm. Teraz tutaj ile się uda wstawić nam budynków w środku, znaczy tych hodowania roślin, tyle będziemy mieć. W ogóle jak wchodzę, to widzę, że to jest stała temperatura 23 stopni w tej szklarni, ale okej. Dobra, tutaj potrzebujemy jeszcze 10 sztab aluminium i 12 kłód. To zaraz to się nazbiera. Ile to 10 sztab? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, mamy. Teraz jeszcze trzeba było te kłody gdzieś tutaj uciąć. Szczęście mam tutaj je blisko. Dobra. I będziemy mieli 12. Więc będzie też od razu nawodnione wodą. I problem z wodą nam się rozwiąże, bo tam zlew w środku mamy, więc myślę, że to nie będzie problem. Wprowadź, podłącz źródło zasilania za pomocą przedmiotu, za pomocą przewodu stu. Akceptuj. Tylko że teraz chwila. To potrzebuję zasilanie? Mnie to wytrąciło. A, no tak, stuważ. Dobra. I pompa oleju. Tutaj to by się przydało w celu szybkiego pompowania jakby tego oleju bezpośrednio do ekstraktorów minerałów. Sztaba żelaza. No, takie nie jest aż to takie. Z tym może elektryczna część może być problem. Zaraz zobaczymy.
Elektryczna część, znaczy te nie części elektryczne, tylko chodzi mi o te części mechaniczne. Co jest potrzebne, żeby to zrobić? Sztaba żelaza, aha, no dobra, czyli w sumie tam nie 50, a 70 chyba sztab byśmy potrzebowali w takim razie. No, bo to części mechaniczne, no, czyli tak. Dobra, teraz ściernica w takim razie. Nie, nie ściernica. Kruszarka, kamieni. Nie wiem, czy mi starczy części elektrycznych. Zaraz zobaczymy, ile to potrzebuję tego. Części elektryczne. Aha, ostatnią do włożenia miałem. Kruszarka. Dobra. Akceptuj. Teraz jak to działa, bo nie wiem do końca. Dodaj kamień, weź przedmioty, przesuń, usuń. Nie, no dobra, ja tego nie... Usuwać, przesuwać to nie chcę. A gdzie on jest? Dobra, zaliczyło jako trafienie chyba w głowę. Dobra. Problem rozwiązany. My tutaj wrócimy, zobaczymy, czy to jest podłączone, czy nie. Zaraz zobaczę. Mamy 200, ok. Dziwne, że się wyłączyło, bo przed chwilą jeszcze sprawdzałem i chodziło. No dobra, ale może to kwestia tego, że tutaj nowe rzeczy jakieś zostały dołożone i dlatego się wyłączyło. Dałbym na sufit chyba. Inne obiekty, moc. Przekaźnik, sztaba, miedzi, część, a w części elektryczne. Przełącznik ścienny. Czy do niego można podłączyć ten? Zobaczymy, czy kabel mogę do niego podłączyć. Śruba 4 razy i co tam jeszcze? Sztaba żelaza. Teraz zobaczymy, jak to działa. Kruszarka. Okej. To teraz przewody w łapy trzeba było wziąć. Ewentualnie może kiedyś to poprawię. Kilof, nie. Narzędzie, dobra. Ciągnąć przewód. Czy ja mogę go tutaj podłączyć?
Nie. Jeszcze raz. To nie wiem za bardzo, jak to działa w takim razie wam powiem. Myślałem, że to będzie na takiej zasadzie, że tu będę mógł podłączyć i to włączać, wyłączać, ale chyba nie bardzo. Nie do końca rozumiem zasady działania tego prądu. Moc. No to jeszcze raz. Skrzynka instalacyjna to jest coś takiego. I ona może kontrolować grupy przedmiotów i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to jak działa w takim razie to? Szkoda, że ten przekaźnik wymaga aż dwa razy części elektryczne i po prostu nie opłaca mi się go w ten sposób robić. Debilnie wolę już tak kabel pociągnąć. Coś takiego. Ale jak ja mam to podłączyć? Już muszę sprawdzić, jak ja to tutaj podłączyłem. No to po prostu było tu kliknięte, tak? Skrzynka instalacyjna była? Tyle? Mhm. Co, ja przesunąłem kabel? Czy co w końcu? Co tu się dzieje? Okej. Nie mam pytań. Tym kablem ruszymy, to coś takiego się dzieje. I teraz o dziwo, jak wyłączę ten tryb, to ten kabel zostaje w tym miejscu, mimo że ja nawet nie przesunąłem tej skrzynki. Dobra, to usuńmy przewód. Tak o. Teraz czy ja mogę to... Nie mogę, dlaczego nie mogę tego przesunąć? Tu mogę. Z jakiegoś powodu już jej nie mogę wstawić? Może dlatego, że jest... A, dobra. Z tego powodu. Ja nie chcę, żeby mi ten kabel tam leciał w chacie, więc ciągnę przewód i podłączam. Ok. No i to działa teraz. Super. Tak samo tu biorę przewód. Podłączam. Czy ja muszę to mieć podłączone w taki sposób, że... Aha, czyli to musi być najpierw ta skrzynka i tak jakby dopiero wtedy mogę podłączyć przedmiot. Bo nie mogę bezpośrednio z tego wychodzić na to.
Ta, nie mogę bezpośrednio z tego. No dobra, rozumiem. Czy musi być pierwsza ta skrzynka instalacyjna i dopiero jak ona jest, to ją można sobie, przedmioty można dopiero podłączyć. A ona kosztuje... O, akurat ona nie kosztuje elementów tych elektrycznych, więc nie rozumiem, dlaczego miałbym ten przekaźnik robić. Dobra, no zróbmy to gdzieś tu. Tylko to teraz będzie przechodzić przez ścianę, tak? Wysokość dostosuj. O tak trochę odwaliłem, bo zrobiłem to na środku tego. Zobaczmy, czy to przechodzi przez podłogę. Nie, dobra, nie przechodzi, to mogę to tutaj postawić. <clears throat> To w ogóle już mi chce tutaj robić ten przejście. Kobalt, miedź, żelazo. Mamy. No i te śruby. I śruby. Dobra. No i co? <clears throat> W sensie to działa? Czy się wyłączyła? Aha, że mogłem osobno włączyć. No, brak dostępu do prądu. Znaczy w sensie na zero jesteśmy na ten moment. Idę, wrzucę to do tej skrzyni. Zobaczymy, jak wychodzi ta produkcja. Czy coś tu jeszcze gdzieś zostało? O, tu jeszcze są kamienie. O, zabraliśmy wszystkie. Dobra, więc nie będzie trzeba teraz przepalać. Dwa żelaza daję. Tak długo jak jest prąd. To już pusto jest. Teraz musiałbym skrzynkę gdzieś tu postawić kolejną. Pod warunkiem, że do niej można tak podłączać. I puścić na dwór tam. W sumie to stać mi, że ale energii nie mam tyle. W ogóle już teraz jestem do tyłu z prądem. Znaczy jeszcze nie jestem do tyłu, co jestem na zero, więc nawet nie będzie mi się ładować w razie czego ten akumulator. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Ta żelazo, aluminium, miedź, kobalt. To kobalt trzeba sprawdzić, ile go mamy. 4 mamy. Czyli teoretycznie na 2 by mi starczyło, ale ważniejszy jest teraz ekstraktor zrobić tam w miejscu, gdzie jest źródło tego kobaltu, gdzie można go kopać. Więc zobaczmy, jak to jest z ekstraktorami. Sztaba, żelazo, desk. Aha, czyli tak naprawdę same żelazo i nic więcej. Ekstraktor minerału jest jedynie co <clears throat> to, że potrzebujemy żelaza, czyli Śruby mamy 40, żeby było? Trochę nam brakuje. To weźmiemy. To zobaczmy, czy starczy nam na dwa. A jak nie, to zaraz postaram się zrobić tak, żeby nam starczyło. Co to takiego może nam zabraknąć? Sztaba żelaza 18 aż potrzebujemy. No to tu mamy 14. Będzie nam brakowało, tak? 4 sztuki. Plus do tego tych śrub nam trochę zabraknie. Gwoździ nam nie zabraknie, ok. Śruby. I to chyba trzeba jeszcze 2T do tego, żeby śrubę zrobić. Jeżeli dobrze pamiętam. Nie. To muszę jednak sprawdzić, jak się śrubę robi, bo nie pamiętam, wychodzi na to. Pancerz inny. Śruba. Sztaba miedzi. A to. Tyle dobrze. Dobra, mamy śruby tyle, ile trzeba. Więc muszę wziąć całe żelazo. W sumie zanieść do tego. Tutaj. Kable trzeba odłożyć, bo nie są mi do niczego potrzebne. No, czyli mamy 21 żelaza teraz. Kable odkładamy. To włókno tutaj. Ten wrzucę do pieca. To zabiorę. Dwa niech już się przepalają. Tak samo zabiorę, zabiorę, zabiorę. Biorę, to już nie będę palił nawet. W ten sposób. O, akurat jest. I ja bym chciał zabrać co? Dodaj kamień, weź przedmioty. Czyli piasek zabrałem. Dobra, to na razie damy tu, gdzie jest glina. Czy mogę jeszcze... Aha, mogę wyrzucić, tak? I zniszczyć to mogę, jeżeli potrzebuję. No. Okej, czyli piasek będzie niszczony. To przez przypadek pojedynczy włożyłem. Dobra, będziemy mieli 10 sztuk. To powinno nam starczyć. Tu mamy aluminium, dosyć dużo. Po tym jak już ta produkcja, znaczy ta wydobycie tam ruszyło, można powiedzieć, na pełną skalę. Dobra, niech to będzie. Widzicie, węgla też dosyć dużo mam. A i jeszcze zobaczymy na zewnątrz, bo tam mamy miejscówkę wydobywczą. Olej wezmę od razu w łapę, żeby nie zapomnieć go później zabrać. Tam będzie trzeba rozkręcić wydobycie kobaltu, a później będziemy coś myśleć o czymś innym.
Zobaczmy, zobaczmy. Tak patrzę, czy jedzenia by nie zabrać jakiegoś, nie zjeść. O, nawet więcej tych ziemniaków mam przy sobie. O, brudna woda to jest. Musiałem nalać, nie przetworzyć. Ziemniaki będą najwyżej na później. Stówkę mamy czystej wody. Wprowadź. Chciałem ziemniaka tu odłożyć, tylko jednego. A ile to waży w ogóle? 0,46 to mogę sobie tam nie iść ze sobą. Dobra, jest ten, żelazo. Nie wiem, czy... Nie chcę mi się teraz liczyć, po prostu je tu wrzucę. O, przynajmniej wrzucę po ten. 40 mamy, więc w razie czego dwie sztuki będą w zapasie. To będzie przetwarzane, tu to, tu tamto. Dobra, trochę tutaj zrobimy nieefektywnie, ale już niech będzie. Dobra. Tutaj trzeba wrzucić to do końca. Wrzucimy po sam czubek. W razie jakby mnie dłużej miało nie być. Jak to wygląda z energią? Jesteśmy na 0. Jak zapadnie zmrok, to wywali od razu całą tą pewnie nam zaraz akumulator nam zeżre. A jak nie trafiłem go w głowę. A na szczęście te strzały kościane się nie rozwalają. O, 6 gwoździ. Całkiem spoko. O, tutaj mam trochę miedzi. Ale to nie po to przy tym, to po to, to mnie interesuje. Jest wydobywane. <clears throat> Weźmiemy paliwo. 21. Tutaj te bio też jeszcze jest. Dobra, to się robi. Wrzucimy to do rudy po prostu. Już nie będę teraz kombinował i przekładał. Zobaczymy, jak ten ekstraktor tutaj nasz. Ogólnie chciałbym jak najwięcej sprawdzić, bo jeżeli wejdzie aktualizacja, to po prostu wymusi na mnie rozpoczęcie gry od nowa. Z racji tego, że nowa mapa jest. A to ziemniak. O, nie dałem tego do spalenia niczego. O.
<clears throat> Oj, chciałem zabierać. Jest nowa mapa i ona po prostu na mnie wymusi, czy tego będę chciał, czy nie. Zaczęcie od nowa, z racji tego, że no, gra, tam pisałem, no, jest inna mapa, no to oczywiste, nie? Że będzie po prostu trzeba od nowa zacząć, bo jest inaczej zbudowana i twórca pisał właśnie. Dobra, tu deski, tu to, to tamto. Ciach, ciach, ciach. A chociaż wiesz co? Może to wyciągnij. To może mi być potrzebne na zrobienie tych stalowych. Więc to niech trafi sobie tu. To tu. Dobra, myślę, że wszystko mamy, jeszcze tylko deski. Jak to tam z deskami było? Co ja potrzebuję? Znaczy, ile ich potrzebuję? 16. Dobra. Aha, a ta barykada, co tam robiłem wcześniej też, to co ona wymaga? Gdzie to jest barierki? Nie, to jakoś inaczej będzie chyba. Drewniane ogrodzenie, kłoda lina. A, linę muszę wziąć. Dobra. Weźmiemy więcej tej liny. Okej. Z kłodami to będziemy tam walczyć na miejscu. Młotek. Wziąć ten, co miałem wziąć, a nie narzędzie ulepszające. Okej, mamy. Dobra, no i możemy iść tam, zrobić miejsce na <clears throat> wydobycie kobaltu. Mięso pobiegło. Dobra, pójdę na przełaj. Jak będę wracał, to... Ale to już raczej ja sam osobiście nie będę tego nagrywał. Ale jak będę wracał, to chyba sobie właśnie te kamienie też przy okazji pozbieram. Myślę, że w następnym odcinku będę musiał, jeżeli się uda, zwiększyć produkcję energii elektrycznej, tak żeby zasilić tą studnię i jeżeli będę już miał tego metalu na tyle dużo, dzięki tej rozdrabniarce czy tej kruszarce, no to zrobić tą pompę, która to paliwo ma tam dostarczać do ekstraktorów, to ułatwiłoby to nam na pewno znacząco życie. No i dobra, to wrzucam tu. I tak stawiamy dwa te ekstraktory. Jakoś tak o, żebym ja je widział. Aż dziwne, że mogę je postawić jeden na drugi. Okej. Śruba i ten poszło. Ok. Teraz potrzebujemy tutaj żelazo. Dobra, ten rozpoczyna pracę. Jest już w ruchu.
Ten również. No i dobra, to jest kwestia tej barykady, bo wolę jednak tak na wszelki wypadek ją tutaj zrobić. Czyli barykady tego ogrodzenia. Dobra, wiecie co, ja no anuluj robię, nie? Wstawię sobie. Czyż pewnie oni i tak tutaj nie przychodzą, jak mnie nie ma. Bo oni te wampiry i tak na mnie pewnie polują tylko. W ogóle temperatura jest taka, że nie muszę nawet w kurtce biegać. Chyba ja ją po prostu w ekwipunku mam. A, dobra, bo to chodziło o ten. O, linkę. Tak czy tak to tam było? Tylko. Dobra, mamy. Teraz to tutaj tak chciałbym podstawić, żeby był taki mały, powiedzmy, prześwit, żebym mógł sięgnąć ręką czy coś, jak będę robił. Jak tutaj przyjdę na chwilę tylko. Po to, żeby... No... Widzę, że gra się tam chce połączyć. Miał być mały prześwit, no ale... No dobra, już nie będzie tak, jak jest. Cały czas moja postać nie ma cienia, zauważyłem. Tylko się unosi właśnie. No widzicie, patrzcie. Kołki się same unoszą. Kłody znaczy się. Dobra.
No ale mam nadzieję, <laughs> że jak wyjdzie faktycznie ta patch, wyjdzie ta nowa wersja gry, to że trafię tam w końcu na ten pojazd. No i dobra, i wydobycie tutaj kobaltu ruszyło. Ja tutaj pewnie wrócę za jakiś czas i zobaczę, jak to jest z tym kobaltem, ile się wydobyło go. No a tak czy siak, na razie to trzeba te surowce będzie czekać i zbierać, żeby w następnym odcinku można było wystartować coś robiąc, na przykład kończąc tą studnię lub powiększając nasze zaplecze w postaci tych elektrowni małych. No, tak więc to tyle w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych. Siemaneczko!